Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dawno nic nagrywałem, więc pokażę wam, co się zmieniło. Lęgi w tym roku nieudane są, ani u kur, ani u gołębi. Tutaj są te kurczaki z tego roku. Połowa zdechła. Te też jeszcze nie, nie, te też są chore jeszcze, nie wiadomo na co nawet. Dawałem im na odrobaczanie różne tam leki, ale nic nie daje. No, są niektóre takie ładne, na przykład ten ładny jest. Tu taki, taka kura żółta. Tu kogut taki biały. Taki lawendowy jakiś będzie kogut. Jakiś taki liliput to będzie. Tu jest taki, o, taki agresywny kogut szubatki. To jest kura identyczna. Indyki, indyków jest trzy sztuki, jed-, cztery, ale jeden tam jest taki chory, nie rośnie w ogóle. Tu jest indyczka jedna, tam jest indyk i tu kolejna indyczka. Indyk ten dorosły będzie wymieniany na jakiś inny kolor. No, z kogutów dorosłych to został tamten. I jeszcze tu taki liliput jest tam. No, indyczek, no to zosta-, indyków zostanie dwie indyczki, indoor na ten rok. Kolejny. Z gołębi, no to praktycznie żadnych młodych nie ma. Tam dwie sztuki tylko. Tam jest na przykład ten king czarny i garłacz. O, to jest chyba ten, ten niebieski. O. Po tej samicy i po samcu. Po tym samcu. No, pawiki sprzedałem, tam d-, zostały mi dwa.
Tu ten niebieski jest, bo on się sparzył mi z tamtym fajfrem żółtym. Więc go zostawiłem na razie. I tam jest taki biały. No, tutaj kingi też są na sprzedaż. Zostawiłem tylko parę tych czerwonych na środku. No i może parę białych takich, bo one mi dobrze młode wychowują. No, tylko w tym roku właśnie była choroba jakaś i młode mi wszystkie zdychały. No, tam dwa pocztowe są. Już rozwiązane są, latają ładnie. Czasami je pogonię, to wysoko latają. W gołębniku to chyba nie ma nic. Jeden jest tylko ten garbacz, on też jest jakiś przychorowany trochę. Mi się rozparzyły właśnie z tamtym. To jest chyba samiec. I samica ma samca fajfra. Nic nie ma. Dobra, to już będzie tyle w tym odcinku. Możecie dać łapkę w górę i subskrypcję. Cześć.